Architekci już od dawna inspirują się naturą, ale budowanie szkół, biur czy kościołów w kształcie gigantycznych zwierząt to zupełnie nowy poziom. Niektóre z nich mają odzwierciedlać funkcję budynku, inne oddawać hołd lokalnej faunie, jeszcze inne wabić przejeżdżających kierowców. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na zestawienie dziesięciu najciekawszych budynków na świecie w kształcie zwierząt. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Landlord, gra, w której zamienicie swoje miasto, Polskę, świat w olbrzymią planszę Monopoly. W grze możecie kupować i sprzedawać najbardziej ikoniczne miejsca w Polsce i zarabiać na nich czynsz za każdym razem, kiedy ludzie odwiedzają je w prawdziwym życiu. Zainwestować możecie praktycznie we wszystko, co znajduje się na mapie. Chcecie Pałac Kultury? Cyk, kupiony. Wspominałem już o codziennym bonusie, a o tym, że każdego dnia czekają na Was zadania, za których wykonanie możecie odbierać nagrody. Ponadto część udziałów do nieruchomości możecie wystawiać na rynku ofert, aby umożliwić ludziom licytację, a dzięki opcji Agent Nieruchomości możecie nabyć nieruchomość z dowolnego, wymarzonego miejsca na świecie zdalnie, bez wychodzenia z domu. Bez względu na to, czy jesteście na spacerze, czy zwiedzacie nowe miasto, możecie budować i zarabiać na swoim imperium nieruchomości. Konkurować ze znajomymi ludźmi z Polski lub całego świata i piąć się na jak najwyższe miejsce w tabeli. Zainteresowani? Dobrze się składa. Ściągając grę przez link w opisie otrzymacie aż milion cashu i pięćset monet w prezencie od twórców. Jeszcze raz zapraszam, tymczasem wracamy do odcinka numer dziesięć. W miejscowości Flanders w stanie Nowy Jork natrafić możecie na dużą kaczkę. I tak też nazywa się ten budynek. Zbudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku przez hodowcę kaczek Martina Morera, początkowo służył jako sklep z drobiem i jajkami. Jego wygląd miał zachęcać kierowców do zatrzymania się i wejścia do środka. Kaczka pekinka mierzy sześć metrów wysokości, a jej oczy wykonano z tylnych świateł Forda T. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku budynek wpisano do rejestru zabytków. Dziś służy głównie jako sklep z pamiątkami. Okazjonalnie opiekunowie przebierają go w różne śmieszne stroje. Numer dziewięć. W Cottonwood w stanie Idaho znajdziecie z kolei olbrzymiego bigla i w sumie nawet największego na świecie. Całe szczęście ten budynek nigdy nie służył do sprzedaży psiny. Jest to nic innego jak dwupokojowy pensjonat będący częścią zajazdu o nazwie Dog Bark Park, przez lokalnych mieszkańców nazywany Słodkim Willim. W czerwonym hydrancie kilka metrów dalej, jak na czerwony hydrant przystało, mieści się toaleta dla gości. Na miejscu możecie ponadto zakupić jedną z psich rzeźb, które właściciel rzeźbi za pomocą piły łańcuchowej. Numer osiem. W Winston-Salem w Karolinie Północnej znajduje się stacja paliw Shell stylizowana na olbrzymią muszlę. A że jest to odcinek o zwierzętach, olbrzymią muszlę przegrzebka. Wbrew temu, co mogłoby się wydawać, nie jest to pierwsza stacja Shell na świecie. Stacja w Winston-Salem została zbudowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku w ramach kampanii marketingowej mającej na celu zwiększenie rozpoznawalności marki Shell na rynku. Kształt muszli był bezpośrednim nawiązaniem do jej logo. Łącznie w rejonie powstało takich osiem, ale ta, o której mówimy, jest jedyną, która przetrwała. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku została wpisana na listę zabytków i dzisiaj służy jako muzeum. Numer siedem. Australijski hotel Mercure Kakadu Crocodile nie nazywa się tak bez powodu. Kakadu, bo znajduje się na terenie największego parku narodowego Kakadu. Crocodile, bo wygląda jak krokodyl. Hotel jest własnością rdzennych klanów ludu Gaagudju, dla którego zwierzę to jest duchowym przodkiem. Krokodyl ma aż dwieście pięćdziesiąt metrów długości i trzydzieści metrów szerokości. Cztery okrągłe parkingi samochodowe widoczne z góry to rzekomo jego jaja. Od dwa tysiące czternastego roku hotel zarządzany jest przez grupę Accor pod marką Mercure. Numer sześć. Pewnie słyszeliście o fanpage'u Kościoły, które udają kury, który to gromadzi zdjęcia kościołów, które los lub Bóg chciał, że wyglądają jak kurczaki. Na indonezyjskiej wyspie Jawa istnieje jednak kościół, którego podobieństwo do kurczaka nie jest wcale takie przypadkowe. W latach dziewięćdziesiątych jego budowę rozpoczął pewien Jawajczyk, któremu zamarzył się kościół dla ludzi wszystkich religii. Tak naprawdę kościół miał przypominać gołębicę w koronie, ale wyszło jak wyszło. Jako że większości osób konstrukcja przypominała bardziej skrzeczącą kurę, aniżeli gołąbka pokoju, budowla szybko została okrzyknięta kościołem kurczakiem. Z powodu kłopotów finansowych budowa została wstrzymana w dwutysięcznym roku i od tego czasu tylko niszczeje. Pozostaje jednak ogromną atrakcją turystyczną. Numer pięć. Siedziba Krajowej Rady do Spraw Rozwoju Rybołówstwa w Indiach wygląda jak olbrzymia ryba. Czteropiętrowy budynek wybudowano w dwa tysiące dwunastym roku, a jego inspiracją była podobno słynna barcelońska rzeźba. Obiekt powstał na zlecenie rządu Indii. Głównym wymogiem było stworzenie projektu, który nawiązywałby do funkcji budynku. Inwestycja spotkała się z niemałą krytyką, tym bardziej, że według wizualizacji budynek miał wyglądać zupełnie inaczej. Nie jak rekin, który połknął balon, jak wielu uważa. Numer cztery. W Karlsruhe w Niemczech znajduje się przedszkole w kształcie wielkiego, białego, przyczajonego kota. Zdecydowano się na taki kształt między innymi, aby zachęcić dzieci do chodzenia do szkoły. Oczy kota z przodu służą jako okrągłe okna sali zabaw, podczas gdy ogon z tyłu to w rzeczywistości zjeżdżalnia, której dzieci mogą używać jako wyjścia. Numer trzy. Mimo że na świecie istnieje budynek, który bardzo wiernie oddaje wygląd słonia, zbudowana w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku słonica Lucy była pierwszym przykładem architektury zoomorficznej w U S A, to jednak z jakiegoś powodu znacznie większą popularnością cieszy się ten kwadratowy słoń w Bangkoku. Jak widać, realizm nie zawsze jest najważniejszy. Budynek ma trzydzieści dwa piętra i sto dwa metry wysokości. Został ukończony w dziewięćdziesiątym siódmym roku. W lutym dwa tysiące jedenastego Elephant Building znalazł się na liście dwudziestu najbardziej ikonicznych drapaczy chmur na świecie. Numer dwa. W miejscowości Hayward w stanie Wisconsin wędkarze mają swoją galerię sław. Znajduje się ona w największym na świecie czterdziestoczterometrowym skaczącym szczupaku. W jego dolnej szczęce znajduje się taras widokowy, na którym od czasu do czasu najwięksi fanatycy wędkarstwa biorą ślub. W samym muzeum znajduje się ponad czterysta ryb, trzysta silników zaburtowych oraz liczne historyczne artefakty i rekordy wędkarstwa słodkowodnego z całego świata. Numer jeden. Smocza świątynia Wat Sampran to jedna z najbardziej niesamowitych świątyń w Tajlandii. Zlokalizowana około czterdzieści kilometrów od Bangkoku, ma siedemnaście pięter wysokości i mierzy osiemdziesiąt metrów. Co ciekawe, liczby te nie są przypadkowe. osiemdziesiąt to wiek, w którym umarł Budda, a liczba siedemnaście oznacza niebiańskie królestwa Brahmy. Zdecydowanie największe wrażenie robi nie sama wieża, ale ogromny zielony smok, który wije się wokół niej. Fani Dragon Balla na pewno nie przeszliby obojętnie. Okej, tym smoczym jak smocze kule z Carrefoura akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!